Jezu, Kuba, 34 wagoniki w użyciu.
Słucham?
34 wagoniki w użyciu.
No, ale brudna szyba.
Na Merlin, o faktycznie.
No.
Wyglądasz jak pilot śmigłowca.
No. Jedziemy!
O Jezus Maria!
<laughs> Ale czad.
Ja pierdaczę.
No super. Przestań, co ty?
Super widoki!
Ale
Świetnie jest.
Ej, my kiedyś...
widoki są cudne.
A Goguś, uśmiechnij się.
Czy mi się wydaje, czy my kiedyś...
<laughs> Nie, kapitalnie to wygląda.
Czy mi się wydaje, czy kiedyś...
Szliśmy tędy, tak byliśmy nad Soliną i szliśmy tą zaporą. Patrz, jak pięknie jezioro, jak pływają sobie żaglóweczki.
O Boże.
No, widoki są kapitalne.
Pięknie. Ale oni to dość szybko zrobili.
Tak. Bardzo szybko to zrobili.
Boję się.
O, helikopter. O, tu zapora jest.
No zapora, zapora. Gdzie masz? Aha, tu są helikoptery.
Ej, tu aż wysepka jest.
No.
Faktycznie nie było jej.
No, to musi być bardzo niski.
Bardzo niski poziom.
Patrz, jak jest tam. Wysycha dosłownie.
<laughs> Jaki mały par.
O.
Ale cichutko.
O mama, patrz na siebie.
O, wypchaj się.
To ślicznie, patrz, i widać Bieszczady ładnie,
Panda.
Dobrze, nie...
górki. Zamknięte, nie patrzysz?
Nie, patrzę gdzie bądź.
Patrzysz gdzie bądź?
Wariatka.
Byle nie na dół.
Chwila, będę machać kolejnym tym.
No już nie mogę.
Możesz siedzieć bez ruchu. Możesz oddychać, ale się nie ruszaj.
A to nikt nie patrzy, kogoś nikt nie zwraca uwagi na to.
To będę kolejnym machać.
Ale to się gówno buja.
Możesz się, Max, nie odzywać.
Nie machaj, i tak się nikt nie widzi w ogóle.
Kuba, to są przyciemniane te...
Nikt nie zwraca na to uwagi.
21 km na godzinę jedzie.
Teoretycznie. No 21, bo mi nawet na mapie pokazuje, widzisz?
No, no.
21.
Skubany.
O, najwyższy punkt.
Będzie skok.
Najwyższy punkt.
Mama, fajne widoczki.
No widoczki są piękne.
No, widok kapitalny.
Fajne mama.
Miał ktoś dobry pomysł.
Spadaj, dobra?
<laughs>
Nikt ci się na dół nie każe patrzeć, patrz w bok.
No patrzę w bok właśnie.
Serek, ja w dół patrzę.
No, pusta jedzie nawet.
Może sobie nie...
Pusta gondola.
Nie, wiesz, ich jest na tyle, że to nawet nie ma sensu się pchać, wiesz, w jakieś większe grupy, bo...
Po co? Świetnie.
Chyba udało się.
A tu ptak jakiś osrał.
Chyba udało się.
Jak się podoba?
A czuję się jak na Tyrolce.
Rewelacja.
Dzięki, Max. A morał z tej przejażdżki taki. Tutaj jakiś ptak.
No nie, abyśmy mieli wracać z powrotem na piechotę, to ja dziękuję.
No.
O, a mama, pomocy. Ja to zobaczyłem. Mama, zobacz, mama, zobacz.
Oje, ale piękne.
Mama, zobacz.
No.
Ale widać ta woda, że jest płytka.
Jest płytka, no.
Uwaga, będziemy zjeżdżać do pomieszczenia.
Widać to.
Uwaga, będzie kolejne bujanko.
No i już do bazy.
Za chwileczkę się tylko wjeżdża.
Fajne widoczki, mamo.
Tak, no to wiesz, chwila, moment, no.
Świetne.
Fajne widoczki, mama.
No widoczki są piękne.
Widoki cudne.
Z jednego do drugiego.
A tam jest ta wieża widokowa taka, można wejść na górę.
No. Wychodzimy, mama.
No to na pewno winda tam jest.
Mama.
Ale by to rypło. Nie no, to ja ludzie. Dobra.
Wysiadamy?
Dobra, czy jedziemy z powrotem?
Czy jedziemy z powrotem od razu?
No jak chcecie.
Nie, to wysiądźmy, przesiądźmy się do...
A, lecimy.
Jedziemy w tamtą stronę.
Co?
Lecimy w tamtą stronę, powiedzieli. Gotowi?
Leconko.
Start.
Matko Święta, nie cierpię tego momentu.
Yeah! Mama, patrz, mama, patrz.
Ale to i tak jest, to jest spokojnie, nie są jakieś...
Roller coastery są mamie niestraszne, a to jest mamie straszne.
Puść mnie.
No mama, nie
Odejdź, kostucho.
<laughs>
przesadzaj. Łe.
Małpo jedna mała.
Co ma jedna mała? Ja mam je zaraz mam jedna mama.
Ale ja do Niunia mówię.
Kuba Mąkę.
Ale jest faktycznie fajny widoczek.
Stanę.
Fajne.
Widoczek jest tak.
Bardzo fajnie to wygląda.
Tam się w ogóle ten rowerkami podpływają, widzisz, na tą wyspę.
No i tam se chodzą po tej wyspie.
I chodzą po niej, no.
Ej.
Na żaden rowerek nie wsiądę.
Jest masakrycznie niski poziom.
Słyszysz?
Słucham cię.
Na żaden rowerek nie wsiądę.
Dobrze, rozumiem.
Mama, uwaga, najlepszy wjazd.
Boże święty. Jak to zjeżdża tak, to mi wszystko podchodzi o tu, o tu.
Jej.
Druga babcia dziwaczka.
Dlaczego?
To na samo
Ej.
Tańczę.
Czajcie sobie na takiej wyspie grilla rozpalić?
Nie wolno.
Patrz, jakie domki fajne.
Nie.
Widziałam wcześniej.
Widziałam wcześniej.
Horrorowe domki.
Staniemy?
Świetne te domki.
Denerwuj mnie, kochanie.
Horrorowe domki.
No świetne te domki tutaj są, patrz.
Bardzo ładne, takie modułowe.
Modułowe, ale z takich bali, widzisz?
Mhm.
Tak, widziałam wcześniej, tamte obrązowe, nie?
Hi.
Nie, tutaj teraz takie jasne. Tu, o. No wprost, widzisz?
A te, o, małe, a to nic nie widziałam, ładne.
No.
Jak to buja.
Fajne, takie
Mama.
No.
malusieńkie.
To buja.
No wow.
Wow. Ja pierdzielę.
Podejdź.
No, coś za bardzo rozbujało liny, wiesz?
Zatrzymało się.
No.
No, tak.
Za bardzo rozbujało liny, wiesz, i wyłączyło po prostu.
Ktoś widać za dobrą zabawę miał.
No i teraz dopiero ruszamy, widzisz? Skończyły się bujać mocno i powoli jedziemy.
Psa słyszę.
Też.
No gdzieś tam, no bo to jest ten kemping, na którym żeśmy byli kiedyś.
Gdzie
Ej, może stąd
No
to jest ten
jedzie.
to jest ten kemping przecież.
kwiat?
O Jezu.
No oczywiście, tutaj co chłopcy gonili z tymi dziećmi.
Żartujesz, to jest to?
Ja sobie pamiętam jeszcze tutaj
Tak.
Siadaj, ale
też.
Jezu, ale jak to się rozwinęło, jak to się rozrosło.
siadaj, Kubuś, nie kokoś się.
Kuba, pamiętasz Tamarę? No bo na kempingu była jeszcze jedna taka koleżanka.
Myśmy tam na samym końcu byli, nie?
Mhm.
O Chryste.
Mama, patrz w dół.
Faktycznie. Nie.
Dobra. Tam jest woda, tam jest woda.
Najwyższy punkt.
O, to ta fajna atrakcja.
Kuba, siedź, nie kokoś się.
O, teraz będzie w dół dopiero.
O, tam słychać, ktoś krzyczy.
Oj, teraz
Gotowa, mama? Tak, jedziemy. Rozpędzamy się. Uuu. Starczy.
Wy się śmiejecie, a mi naprawdę wszystko podchodzi.
Ej, tam.
O, a tu widać, jak się woda przelewa. Tym małym tym korytkiem. Widzisz?
No.
Mhm.
No.
Mamuś, widzisz?
No od tej strony jeszcze tamy nie widziałem.
No, to widzisz.
Aha.
Ej, ja widzę nasze auto normalnie.
A ja nie widzę. Nawet
No raczej nie, kogoś.
Tam jest. Ale go nie zauważysz, bo jest za wysoko. A czy że my jesteśmy za wysoko?
Mama, gotowa na hamowanie?
Nie.
Ale płyciutko, jak oni tutaj tak do tej wyspy dopływają rowerkami. Nigdy tak nie było.
nigdy takiego płachetka nigdy nie było.
Nigdy nie było takiej wyspy.
Nie.
Mamo,
Nigdy.
A chcecie faktycznie przejść kawałek?
mamo.
Czekaj, kawałek tamą, żeby zobaczyć, jak jest przy tym?
Nie.
No możemy się przejść, bo to wiesz, no...
Nie.
Ale to tylko kawałeczek tutaj zobaczyć, jak... O, żeby cię...
Znaczy wiesz, no jak mamy się przejść, to przejdźmy się kawałek, bo za 20 minut nam się kończy pierwsza godzina, więc żeby na przykład nie było tak, że wyjdziemy 5 minut na drugą godzinę, wiesz, to o to chodzi.
Aha, o to ci chodzi, no. No to tam.
Ja wolę już do domu.
A ile kosztowała pierwsza godzina?
To wiesz, jeśli mamy się przejść, to się faktycznie przejdźmy tak, żeby tą drugą godzinę wykorzystać, nie?
No to może przejdźmy jeszcze kawałek tamą i wróćmy.
Parkingową. Ja nie widzę najmniejszego problemu.
No tak, żeby to na tą godzinę idealnie zdążyć.
O, ja widzę już parking.
O,
Nie, powiem wam, że widoki są przepiękne, naprawdę super to zrobili.
fantastyczne.
No i cenowo
No, całkiem spoko.
całkiem w dwie strony.
Mama gotowa na hamowanie?
Teraz będzie przyspieszenie.
A jeszcze jak tamte atrakcje jakieś będą, jak wykończą, to będzie można jeszcze pospacerować,
No,
Tak.
pooglądać sobie.
to jest fakt, no.
Może później zrobią tak, że to będzie tylko i wyłącznie w jedną stronę.
Nie, znaczy jest opcja w jedną stronę, ale jest opcja w obydwie, nie?
Nie, na pewno nie. Dwie strony.
Uwaga, mama.
Mama i startuj zaraz.
Zaraz się będziemy bujać.
Wow, wow!
Uuu.
Poleciało.
Dań.
Dla mnie najlepszy efekt był jak to pierwszy wjazd. Dla mnie najlepszy to był efekt. Pierwszy wjazd. To takie... W stronie przecież był ten park linowy.
No.
Idziemy do parku linowego? O życiu pod sadzaniem.
No. Ale jest dużo niżej wody. Dużo niżej. Bo przeważnie to było do tej siatki.
Do tej siatki, tak.
A też chciałabym, żeby upadło. Błęci.
I? Kuba. Kubuś.
Ale prościutko, nie gap się, prościutko, nie bój się. O, bliżej, prościutko, ślicznie. Prosto, prosto, o tak, o tak. Popatrz się na mamę.
Może lepiej nie.
Troszkę w tą stronę.
Ej, Kuba, Kuba.
O, trzymaj.
Super. Kuba, już, dobrze.
Następny kapitan.
Wystarczy.
No.
Siadaj z rybą.
Się zawstydziłem?
Zaraz rybą, o. O, trzymaj, nie ruszaj mi sterem, tylko trzymaj, dobrze. Trzymaj, bo tam nie wpłynęli gdzieś. Popatrz się na aparat. No, obróć się.
Jednym okiem, już jest.
No, jednym okiem.
Spoko.
Teraz pani sobie usiądzie.
Nie, pani dziękuję.
Pani nie chce. A pan?
A ja mogę chwilę klepnąć, no stryknie, co tam.
Proszę bardzo. I pan sobie usiądzie do zdjęcia, oczywiście.
A co?
No.
Można, można.
No.
Zostawiłem tamten świat, by przyjechać tu nad San, żeby znaleźć spokój duszy nad jeziorem pośród burzy. Góry, lasy, czysta woda, to Soliny jest uroda.
Góry, lasy i doliny, to uroki są Soliny. Nic nie pachnie tak jak tu. Czysta woda, lasu szum. Tu powracać mi się chce. Tu Solina spełnia mnie. Góry, lasy, czysta woda. To Soliny jest uroda. Góry, lasy i doliny, to uroki są Soliny. Góry, lasy, czysta woda, to Soliny jest uroda. Góry, lasy i doliny, to uroki są Soliny. Góry, lasy, czysta woda, to Soliny jest uroda. Góry, lasy i doliny, to uroki są Soliny.
To tak a propos, jakbyście się chcieli tak wygłupiać, to zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Tam jest kamera. <laughs>
A ja się dałam nabrać, że tej kamery nie ma.